Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po dziesięć Rozporządzenie Prezesa Rady Ministrów z dnia trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wyborów do Rady Gminy Grabówka oraz wyborów wójta Gminy Grabówka w województwie podlaskim na podstawie artykułu czterysta siedemdziesiąt cztery paragraf jeden oraz artykułu trzysta siedemdziesiąt dwa paragraf jeden i artykułu trzysta dziewięćdziesiąt paragraf osiem ustawy z dnia piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Myślnik Kodeks Wyborczy Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pozycja dwa tysiące czterysta osiem oraz z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa i punkt siódmy zarządza się, co następuje. Paragraf punkt pierwszy zarządza się przeprowadzenie wyborów do Rady Gminy Grabówka oraz wyborów wójta Gminy Grabówka w województwie podlaskim. Paragraf punkt drugi datę wyborów wyznacza się na niedzielę szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Paragraf punkt trzeci w wyborach do Rady Gminy Grabówka wybiera się piętnastu radnych. Paragraf punkt czwarty dni, w których upływają terminy wykonania czynności wyborczych, określa kalendarz wyborczy, który stanowi załącznik do rozporządzenia. Paragraf punkt piąty rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Prezes Rady Ministrów D. Tusk Dziennik Ustaw termin wykonania L. Czynności wyborczej myślnik dwa myślnik P O S. dziesięć Załącznik do rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów kalendarz wyborczy z dnia trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Dziennik Ustaw pozycja punkt dziesiąty treść czynności wyborczej jeden dwa trzy jeden w dniu wejścia w życie rozporządzenia dwa do dnia dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. trzy do dnia trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. cztery do dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. pięć do dnia dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do godz. Punkt szósty sześć do dnia czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. siedem do dnia dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do godz. Punkt szósty osiem do dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dziewięć do dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. dziesięć od dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do dnia czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do godz. Punkt czwarty jedenaście do dnia trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Myślnik podanie do publicznej wiadomości w formie obwieszczenia wojewody, rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów w sprawie wyborów do Rady Gminy Grabówka oraz wyborów wójta Gminy Grabówka w województwie podlaskim myślnik podanie do publicznej wiadomości w formie obwieszczenia informacji o okręgach wyborczych, ich granicach, numerach i liczbie radnych wybieranych w każdym okręgu wyborczym oraz o siedzibie Gminnej Komisji Wyborczej, myślnik zawiadomienie komisarza wyborczego o utworzeniu komitetu wyborczego oraz o zamiarze zgłaszania kandydatów na radnych, myślnik zgłaszanie komisarzowi wyborczemu kandydatów na członków Gminnej Komisji Wyborczej, myślnik powołanie przez komisarza wyborczego Gminnej Komisji Wyborczej, myślnik zgłaszanie Gminnej Komisji Wyborczej list kandydatów na radnych, myślnik zgłaszanie kandydatów na członków obwodowych komisji wyborczych, myślnik podanie do publicznej wiadomości w formie obwieszczenia Informacje o numerach i granicach obwodów głosowania oraz o wyznaczonych siedzibach obwodowych komisji wyborczych, w tym o lokalach dostosowanych do potrzeb wyborców niepełnomyślnych sprawnych, a także o możliwości głosowania korespondencji myślnikego i głosowania przez pełnomocnika myślnik zgłaszanie Gminnej Komisji Wyborczej kandydatów na wójta myślnik powołanie przez komisarza wyborczego obwodowych komisji wyborczych myślnik składanie przez pełnomocników komitetów wyborczych wniosków o przydział nieodpłatnego czasu antenowego w programach publicznych nadawców radiowych i telewizyjnych myślnik nieodpłatne rozpowszechnianie audycji wyborczych w programach publicznych nadawców radiowych i telewizyjnych myślnik podanie do publicznej wiadomości, w drodze rozplakatowania, obwieszczenia Gminnej Komisji Wyborczej o zarejestrowanych listach kandydatów na radnych, które zawiera numery list, skróty nazw komitetów, dane o kandydatach umieszczone w zgłoszeniach list wraz z ewentualnymi oznaczeniami kandydatów oraz treść oświadczeń lustracyjnych stwierdzających fakt pracy lub służby w organach bezpieczeństwa lub współpracy z nimi. Dziennik Ustaw myślnik trzy myślnik post. dziesięć jeden dwa trzy myślnik podanie do publicznej wiadomości, w drodze rozplakatowania, obwieszczenia Gminnej Komisji Wyborczej o zarejestrowanych kandydatach na wójta, które zawiera w kolejności alfabetycznej nazwisk, nazwiska, imiona, wiek, wykształcenie, miejsce zamieszkania, nazwę komitetu zgłaszającego kandydata oraz nazwę partii politycznej, do której należy kandydat oraz treść oświadczeń lustracyjnych stwierdzających fakt pracy lub służby w organach bezpieczeństwa państwa lub współpracy z nimi, myślnik zgłaszanie zamiaru głosowania korespondencyjnego przez wymyślnik wyborców niepełnosprawnych, w tym za pomocą nakładek na karty do głosowania sporządzonych w alfabecie Braille'a oraz przez dwanaście do dnia siódmego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. trzynaście w dniu czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ogosz. Punkt czwarty czternaście w dniu szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gosz. Punkt siódmy myślnik punkt pierwszy wyborców, którzy najpóźniej w dniu głosowania kończą sześćdziesiąt lat myślnik składanie wniosków o sporządzenie aktu pełnomocnictwa do głosowania przez wyborców niepełnosprawnych oraz przez wymyślnik wyborców, którzy najpóźniej w dniu głosowania kończą sześćdziesiąt lat myślnik zakończenie kampanii wyborczej myślnik głosowania.